Hej, siemano, cześć, cześć, z tej strony Mr. Rashibo i jest ze mną permanentny.
Cześć i czołem, gramy dalej w cywilizację piąteczkę i prowadzimy gwałtowną ekspansję połączoną z wojną.
No, kto...
Przynajmniej w moim przypadku. <laughs> Kto prowadzi, ten prowadzi, tak?
No, ja sobie robię tutaj podwaliny terenu, tak? Ty robisz jakieś dzikie murzyńskie ruchy tam u nich.
Jakie dzikie murzyńskie ruchy. Ja tutaj go obwarowałem Delphi, on nie może się stąd wydostać tak naprawdę. Ta katapulta już jedna jedzie, druga będzie za 4 tury, byś pyknął turkę, to by było wspaniale.
Dobra. No poczekaj, ja tu się teraz już mu...
Ta katapulta, co tutaj stoi, będzie jechała tak długo, jak oni będą budowali tamtą katapultę. To wspaniałe.
No to...
Nie, bo szkoda, że ta katapulta nie ma takich bonusów jak... Czemu wy budujecie drogę?
Jakich bonusów nie ma?
Do poruszania się w dżungli, jak jaguarzy, którzy mogą latać po dżungli jak dzikie świnie po lesie.
Nie no, to już byłaby przesada raczej, nie? Nie, no to już byłaby chyba lekka przesada, nie?
Czy ja bym chciał kolosa?
Znaczy ja ci powiem tak, ja robię sobie Zeusa, póki co.
Wiem, bo go nie mogę wziąć sobie. O, wiadomość od Martyny. Pozdrawiamy Martynę.
You got a message.
I got the message.
For you, hehe.
I know that.
Dobra, klikaj, klikaj, czy co ty tam robisz?
Zastanawiam się, kolos czy terakotowa armia?
Terakotową armię sobie zrób, bardziej ci się przyda.
Ale to mi w Tenochtitlan walnie kopię tych, to ja nie chcę.
<laughs>
Ja tutaj mam już rydwaniarzy. Niech sobie jadą.
To tam może to ogarnie, czy zaraz. Uuu, lululululu.
<coughs> Co się dzieje?
Ale dostałem kurwa bęcka jednego.
Gdzie jest ta wiadomość? Tu jest ta wiadomość. Dobra. Panie katapulto, pani jedzie. Tutaj pod Delphi wszystko czeka. Rydwaniarze też zasuwają. Jednostka bez rozkazów. Czekaj, waruj. Waruj, chłopie.
<laughs> O, tu. No, zjedli mi jedną katapultę i kompozytowych, niedobrze.
Tu, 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 tu.
Chyba trochę za szybko się rzuciłem jeszcze na niego. Ale w sumie też on, kurde, mi tutaj teren tak obciął jeden.
No tutaj tak z tego co widzę, to ta wojna taka u ciebie jest niezbyt ciekawa.
No, zaraz będzie Jakarta, Jakarta zaraz będzie moja, to nie problem. Tylko Surbaja mi niestety zostanie i się utrzyma. Na pewno się utrzyma na... No, dobra, tak jak myślałem, zmarnował ich tam.
Dobra, technologia. Bo mamy już odlewanie metalu, to teraz byśmy wzięli chyba służbę cywilną, co nie?
No, chyba można będzie służbę cywilną. No.
No, żeby mieć jednak pikinierów i Ichen Itze. Ichen Itza.
Dobra.
Albo gildię.
Dobra.
Żeby mieć kompanię wschodnioindyjską i hajsę.
No nie wiem, tak jak wolisz.
Służbę cywilną weźmie. To się przyda nam bardziej jednak.
Dobra. No, w następnej turze Dżakarta powinna być moja. No ile wszystko pójdzie dobrze.
O! Hello, Delphi.
Dobra, zróbmy tak.
Tudu. Gdzie jest rydwaniarz?
Dobra, bierz tam.
Jedź, rydwaniarzu. Jeszcze muszę wybrać produkcję.
Aha.
Po kolei. Dobra.
No jak to u ciebie wygląda?
Jest to to. I następna tura. Bardzo przyjemny, tyle ci powiem, wiesz? O, ucieka. O, już nie ucieka.
Dobra, a ja zająłem Dżakartę. W tym momencie.
Muszę podjechać katapultami troszkę.
Czekaj, tu potrzebny będzie sąd. I chyba coś... Gadżet traci swą stolicę. Mr. Rashibo kontroluje najwięcej początkowych stolic 3.
Wow, jak... Aha, trzy.
3.
Dlaczego trzy?
Wlicza twoją? Jako sojuszniczą?
Chyba tak, ale ty jej nie kontrolujesz.
Ale jako team?
To jest kłamstwo! Ty mnie nie kontrolujesz.
Polityka kłamie.
Jestem niekontrolowalny i niereformowalny.
Niereformalne też.
Jestem permanentny, lord permanentny Imperium Azteckiego.
Dobra. Ostrzał na trudnym terenie.
No, z katapultami, no to już idzie, kurwa, powiem ci przyjemniej. <laughs>
No, z katapultami zawsze idzie przyjemniej, nie? Dobra.
Już biedny biedaczysko nasze już nie ucieknie mi.
<laughs> No widzisz. No a teraz w ogóle dostałem booster do tego, do budowy miast, nie? Także też.
A od czego?
No, z powodu tego, znaczy budowy, Boże, obrażeń do miast, z powodu tego.
Aha, no tak, bo mówisz do budowy miast, to ja tak właśnie zgłupiałem, coś ty wybudował.
Posągu Zeusa. O co chodzi, nie?
Ja mam kolosa i mam ładny już stateczek do handlu zamorskiego i sobie pohandluję z Zanzibarem. Zawsze to jakiś hajsik.
Dobra, a ja tą Surabaję muszę zniszczyć.
Zanzibar i tak upadnie, ale on jeszcze o tym nie wie. Dobra, zakład kamieniarski, jasne, zakład kamieniarski się przyda, bo mam kamyczki w okolicy. A katapulty katapulczą.
Tylko... Wiesz, to jest mały problem, kurde, gościu tu miał tych jeszcze osadników na wodzie.
Co, boisz się, że ci ten ucieknie?
Nie wiem, gdzie oni wsiąkli. A nie wiem, chyba mi uciekł. <laughs> Nawet. Znaczy nie wiem, no kurde, nie było go, tak?
Serio? Adam, jak mogłeś?
How could you? Normal, nie.
Normal. Nie. Nie? Nie? Normal. Nie?
Normal, tak? Normal, nie. A co, odbierz tego Ganjiego tam? No, odbierz go, no, no.
Tak, tak. Już katapulta. Pyk i papa. Zdobywasz 112 sztuk złota. Jej, przyłącz.
No, ty też masz, że 4 stolice, czyli po prostu nam zlicza jako zespołowi.
Delphi jest gotowa na nowy projekt budowlany. No oczywiście, że sąd. No to jest oczywista oczywistość.
Tak.
Tych rannych jaguarów, coś z nimi muszę zrobić. Znaczy, Rydwan tutaj.
Ulepszaj. Rannych tych sobie poulepszaj po prostu, nie? To dostaniesz przecież te boosty, nie? Do obrażeń i zostanie ci to bieganie po lesie.
No wiem, że tam ich ulepszyć na wyższych tych. Dobra, ale ja muszę sobie tu poukładać wszystko, żeby nie płacić za dużo hajsu.
Dobra. O, możliwość przyjęcia ustroju.
Delphi głoduje.
Włócznicy idą od razu tam.
Nacisk na żywność już nie głoduje. Bullshit.
<laughs>
Nikt nie będzie głodny w moim wspaniałym kraju.
Tak, tak, tak.
Taki piękny.
Tak, tak, takie kłamliwe.
Taki piękny, taki uciśniony i gnębiony <laughs> przez...
Przez wszystkich.
Właśnie, zniszczyłem cywilizację, ale kraj taki piękny.
Kraj taki piękny, ale gdybym...
Polityka taka prozachodnia. A.
Szczególnie w obecnych czasach.
No tak, bo zajechałem go, bo miał surowce. <laughs> No, taka prawda.
Taka piękna, taka urocza ta polityka.
Wow, takie poprawne. Rozmowy takie poprawne. Polityka taka genialna. Wow.
Taka prosta.
Czuwaj, katapult.
Kurna, 11 dni do sądu. Masakra.
Ja nawet nie wiem, ile mam. Ale tutaj się...
Inwestorzy są potrzebni w Vancouver.
Ale tutaj już ładnie mi naprawiają uszkodzenia, które były. Partenon. Kultura.
Dobra.
Partenon.
Tak.
Ja co? Będę kulturalny i po przyjemnej wojnie pora na troszeczkę kultury.
Otrzymasz ekstremalną karę za wojowniczość, jeśli zdobędziesz to miasto. Co? Fuck you, game. Nie znasz się.
Są jakieś takie pierdoły. Jak kary za wojowniczości. Nie może być za bardzo wojowniczy, no bez przesady. Jest który? Jest, jeszcze nawet nasza era się nie rozpoczęła,
A dwa państwa zaraz będą, znikną, wyparują z tego świata.
a przeciwko... <laughs> Z czterech państw, które mamy przeciwko sobie, już jedno nie istnieje w drugim odcinku. No spoko. To będzie krótkie.
No wiesz, jak tak dalej pójdzie, nie? Ale zobaczymy, jak to będzie potem.
No bo moi jaguarzy już się robią słabi.
No właśnie, bo to jesteś dobry na właśnie quick expand, nie?
No, pierwszy kraj szybko się zjada.
No.
Ale szybciej chyba się Grecję to robi.
Bo Grecja ma 300, nie?
Inaczej. Znaczy nie, troszkę później.
Troszkę później się to robi, ze względu na to, że Grecją dopiero jak odkryjesz brąz, będziesz miał tych hoplitów greckich, oligarchia, nie płacisz za jednostki w mieście, o to chodziło.
No.
To dopiero wtedy ma boosty, znaczy bardzo mocną jednostkę na starcie tych hoplitów. I on tak by, w sumie tak teraz dopiero by Grecja atakowała, tak naprawdę.
No, a my już się prawie dwóch państw pozbyliśmy. Znaczy w sumie inaczej, no tutaj tego jednego już praktycznie nie ma, to już jest kwestia teraz bardziej...
No chyba, że ci uciekł naprawdę.
Kurwa. Nie, nie uciekł mi naprawdę, tylko póki co. Zobacz do czego doszło, wbiłem jednostką. Jednostka się nie przebiła.
No Boże, wejdź tam czymś.
No, chciałbym! Jednostką właśnie wchodziłem, tylko nie doszła.
Katapultą wjedź. O.
Nie, jednostka do
<laughs> Zaklepał ci coś akurat jak patrzyłem.
Kurwa.
Nie jesteś już przyjacielem Bratysławy. Co za pech. Jest mi tak smutno, że z tej okazji trochę.
Dobra, spokojnie. Katapulta będzie to tam ostrzeliwać, za chwilę będę miał konnicę. No, zaraz konnica tu wjedzie po prostu.
Jeszcze podgłoszę trochę muzykę z gry, bo fajny, fajny tune leci, taki spokojny, indiański.
Indiańskie tuny?
Tak. Czekaj, wiesz co? Ja do ciebie pojadę, znaczy ja idę pozwiedzać tą moją, tym rydwanem, bo on jest szybki.
Dobra.
Sobie nim tu pozwiedzam, puszczę go chyba na automat nawet.
Okej, ja już mogę iść powoli znowu w zadowolenie i całą resztę.
Znaczy Antananarywę chciałbym tutaj zespajować, zobaczyć, co ona tu rozkminia.
No spoko.
Oj, oj, przy okazji, przez przypadek. Oho. <laughs> Kliknąłem w mgłę wojny i przez przypadek zapierdzieliłem im tych roboli. <laughs>
No to co, to źle?
No, nie jest to w sumie źle, no.
Okej, przejąłem miasto. Wyburz miasto.
A, wyburzasz.
Tak, tak. Ja już teraz bym się nie podniósł po prostu, <laughs> wiesz, z zasady takiej, że no nie mam po prostu tyle aż morali, nie? Okej.
O Boże, myślę,
Nauczyłem się tego już przez ten wcześniej czas, co graliśmy.
o, odbił ich z powrotem. <laughs>
A kto?
No, ta na ryba. Ta na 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 na.
Dobra, to jednych są tu.
Coś czuję, że będę musiał ją zniszczyć tak dla sportu.
Drugie tu.
Nie no, koloseum pobudujcie. Pieniążki mamy. O pieniążki zadbamy tutaj. Tenochtitlanie.
Dobra, jak tam idzie w ogóle?
No, spokojnie.
No to dobrze. Teraz trzeba tylko odkryć jeszcze trzeciego i czwartego NPC-a.
A, ta Nanarywa to w sumie mnie nie interesuje zbytnio nawet. Nie będę tam z nią wojował za bardzo. To nie ma sensu tak naprawdę.
Agresja permiańska.
A wcale nie taka agresja, no bez przesady.
No nie no, biedny Ganji, facet do ciebie w sutannie jakiejś wychodzi śmiesznej, kurwa, szlafroczku, a ty zaczynasz go jaguarami szczuć.
Dostał kamiennym toporem przez pyski. Się skończyło film.
No właśnie, no właśnie, no. Morderca!
Jaki tam morderca?
Dobra, konnica niech tam eksploruje automatycznie.
To amerykański.
Dobra, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu wszystko, okej.
W sumie mam tyle hajsu, że sobie zakupię jeden oddział konnicy.
Ruiny miasta, droga. Ty, zauważysz, że teraz jak zniszczysz miasto, wypalisz, to zostają ruiny po nim?
Zawsze zostają.
Tak?
Tak.
Wcześniej mi nie zostawały.
<laughs> Bawię się w odbijanie piłeczki z Antananarywą. Ja się przejmuję im tego
Co?
cywila, oni go przyjmują z powrotem.
Aha. <laughs> Dobra, ja mogę się zabrać w końcu za cuda świata, czyli za to, co lubię.
Ja tą Antananarywę chyba sobie zniszczę. Nie wkurzę.
Wiesz co, w sumie to już...
O, zajechał mi katapultę, gnój. Oż ty gnojku. Tak się chcesz bawić?
Wiesz co? Martwi mnie trochę to, że w summa summarum oni chyba będą teraz dopiero koło nas gdzieś. Jakieś miasto w Austrii. Pomóż mi. Piotrek.
Dobra, jak tak. Co się stało?
Jakieś miasto z Austrii. Austriackie miasto jakieś.
Düsseldorf.
Dobra, nie będzie.
Nie wiem, czy to jest w Austrii, ale... To jest chyba w Niemczech.
Düsseldorf, no tak, to jest niemieckie.
Tam są te...
Wiedeń, no to jakby to nazwać, kurde.
Nazwij to... Nie wiem, nie mam pojęcia, Boże.
Tak jak ostatnio nazwałem miasto, które się potem dobrze trzymało.
Nazwij to jakoś...
Ej, no czemu nie zapisał tego?
No, nie wiem, nie zapisałem, na dole jest Jakarta.
O, zostało.
Wymienimy się? Kamienie szlachetne za kadzidło i kość słoniowa za truflę, wypizdówkę.
Zobacz. Hi, hi, hi. Znowu tak jak wtedy, pamiętasz? Wypizdówko wypizdówkiem, a się okazało, że potem to było jedno z lepiej prosperujących miast, nie? Ono jest też nadmorskie? Jest nadmorskie, no to dobrze, no ja.
Tam ci złożyłem ładną propozycję.
Ty mi złożę się propozycję. No, bardzo ładną.
Tak.
Kurna, nic mi nie dała tak naprawdę. Wyszedłem na zero.
Jak to powinieneś dostać nowe te.
No tak, nowe te, ale że zabrałeś mi tamte, no to ja
Dobra, ja zawrę pokój po prostu z tą Antananarywą, nie chcę się z nimi tłuc.
<laughs>
Nie mam jednostek po prostu, wiesz, w okolicy.
do walki takiej bezpośredniej z nimi.
Nie, inaczej, oni mają czym się bronić.
Wiesz co, ja bym
Gandhi to było kopanie leżącego.
Wiesz co?
No tak, on nie miał nic do obrony przede mną.
No widzisz, a ja się musiałem tutaj użerać z nimi. Użerać się z wrogiem niezliczonym. Ty kurno, już mam służbę cywilną? Ale szybko zeszło.
No. Bardzo dobrze, że mamy już służbę cywilną, bo teraz możemy zrobić sobie na przykład prasę albo bankowość.
Wiesz co, to daj prasę.
Prasę drukarską, okej. To sobie pociśniemy prasę.
Tak.
W Delphi, o już ładnie Delphi. Już jest moje.
Ja tam szukam dalej, kurde, gdzie mogą być ci. Nie wygląda na to, że oni będą na prawie stówę z mojej strony. Bo tu już tam chyba nie masz gdzie się dalej rozejrzeć, nie?
Nie, tutaj już się zakończył, to jest cypelek.
No to kurde lipa. <laughs> Trochę mnie to martwi, no ale...
Będę twym wsparciem, towarzyszu. Towarzysz!
Te. No pagadi. No kliknij turę, kliknij turę.
Czekaj, bo tu patrzę, co się dzieje, nie potrzebuję tej katapulty.
Ty masz 3 miasta aż. Dużo ich masz.
Mhm.
Ty w ogóle od Tenochtitlan...
O, Petra! To jest to, co mówiłem, że tylko na pustyni.
O. No, właśnie. No, ale się rozwinę.
Daję karawanę.
A, znalazł... Nie. Państwo miasto.
To Manila jest. To tylko Manila.
No właśnie, Manila, no ale gdzie są pozostali? A wiesz dlaczego ja tutaj przesunąłem koło do Wiednia tak bliżej? Bo Machu Picchu może być w odległości 2 pól od gór.
No tak, bo musi być góra.
No, Machu Picchu dlatego chciałem przesunąć. Bardziej mi się przyda. Kompania Wschodnioindyjska. A Boże, coś mówię, że my ich znajdziemy na jakimś kurna zasranym końcu świata. Będzie problem.
Wiesz co, ja teraz mam problem.
Jaki?
Panteon mi każą założyć.
No to zakładaj.
No wiem, ale nie lubię mieć religii w tym grze, to jest...
No. Kurde, mamy dodatek, tak? No to... Nie, no, nie narzekaj, tak? Mogłem go wyłączyć przy zakładaniu mapy.
No.
A...
Dobra, co ja chcę? Kutry, kultura z pastwisk.
Wiesz co, patrząc na to, co ty masz, to masz coś takiego jak kultura z kopalni.
Matka Ziemia, to jest wiara z kopalni.
Aha. No tak, racja, ty i wiara. Ale w sumie z tego to byś miał niesamowity booster, nie? Ja byś miał 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kurde, no tak w sumie od teraz już, nie?
Nie, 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 nie chcę grać religijnie.
<laughs>
Nie, naprawdę nie.
No to weź sobie tam, nie wiem, od pól morskich.
Żywność, za każde banany dostanę żywność dodatkową.
Nie masz bananów.
Jak to nie? Mam banany!
Jedne, dwa. I to jeszcze nie na twoim terenie. Weź tam sobie ten.
Jak to? O kurczę, w Tenochtitlanie są dwa w moim terenie. Co ty pierdzielisz?
Gdzie?
No ten odcinek.
A, już tutaj! A to jeszcze dwa następne masz wtedy za tym. Dobra.
Wiem, w ogóle jest 5 bananów koło mnie.
Nie, wiesz, sorry, wielki napis twojego miasta zasłonił mi pogląd.
<laughs> Banan.
Tak, zasłonił mi banany.
O, plus 1 produkcji w miastach o populacji większej niż 3. Wszystkie mają 3.
No, ja wziąłem sobie z pól morskich. Nie, sorry, to było w poprzedniej misji. <laughs> To było wtedy, kiedyś, dawno temu.
Nie. Tak.
Wypizdówko chce soli. Dobra.
Nie ma tak dobrze, nie dostaną soli.
No nie, kurwa, nie dostaną, bo nie ma.
Cyrk. Macie być szczęśliwymi ludźmi.
Ta, ja potrzebuję hajs podnieść, bo mam minus 7. I cały czas 330 na koncie.
Mam jakieś dzikie drogi, bo oni na tym automacie wikszą. Dobra, tradycja jest.
Odkryto cud świata. Co tu mamy? Góra Synaj.
Czym ja bym chciał się teraz zająć?
<laughs> Wiesz co?
Może handlem? Handel. Ja?
Ty zajmij się lepiej produkcją okrętów. Zbuduj okręty i wyślij, niech okręty sprawdzają też. Bo ty masz miasto nadmorskie, to masz jak to zrobić.
Ale nie mamy żeglugi ani nic.
No to teraz walniemy gildię i przerobimy to na żeglugę. Dawaj. To machniemy w trymiga żeglugę.
Drzewko technologii.
Ale myślę, że w tym momencie też zakończymy chyba odcinek.
Odcinek, bo 20 minut pyknęło.
No.
Ładnie. Dobra, to klikamy żeg.
O, czekaj, czekaj, to ja przyjmę... Albo dobra. Albo przyjmę jeszcze teraz... Albo dobra, usłyszę następny odcinek.
Albo nie, albo.
<laughs> Dobra. Dobra. Dzięki wam za uwagę. Do następnego...
I kończymy po prostu teraz. Out.
Out.
Pa, pa.